Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z serii Piła dwa. Moi drodzy, rozpoczynamy w miejscu, w którym zakończyliśmy sobie ostatnio i powiem wam, że nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry pod wieloma względami, chociażby dlatego, że ciężko tutaj o autosave'y i musiałem cały y, ostatni odcinek przechodzić na nowo, ponieważ jak wczytałem grę, to miałem wszystko od samego początku. Totalna, totalna masakra. Zwiedzamy sobie kibelki. Jak widzicie, oczywiście od razu przypominam się część pierwsza, a szczególnie jak widzę te strzykawki w kiblu. Także szukamy... Co to jest? Jakiś klucz czy coś? Coś złapałem. Ale czy to jest klucz? Nie, chyba nie. Found a nail. Ok, czyli musimy znaleźć gwóźdź. W sumie to musieliśmy, ponieważ już go mamy. Także, moi drodzy, no rozpoczynamy kolejny odcineczek. Co dzisiaj spotka naszego Michaela Tappa? Nie mam zielonego pojęcia, ale za chwilę się o tym przekonamy. Wcześniej oczywiście spenetrujmy sobie wszystkie te pomieszczenia. Minigierka oczywiście z otwieraniem zamków. No i pięknie. Dobra, otwieraj tab. No i co my tutaj mamy? Hmm. Tutaj mamy combination lock, nie look, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku. Więc coś tutaj musimy wpisać. A tam mamy Billy'ego. No dobrze. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie. Jakaś łazienka. O, jest cyferka cztery. Turn handle. O, możemy odkręcić wodę. Dobrze. Czy coś mamy tutaj ciekawego? O, jest. Water heater. Okej, włączmy. Nie wiem, czy włączyłem, czy nie. Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj kible puste. Mogę wyłączyć tą wodę? Myślałem, że to się będzie przelewało, ale czekajcie. Jeżeli heater został włączony, czyli jakiś taki podgrzewacz. A, para idzie, okej. Czekajcie, moment, bo coś tu mamy. dziewięć, cztery, dwa. Okej, dobra, teraz wszystko jasne. dziewięć, cztery, dwa, czyli rozumiem, że jest to szyfr, aby dostać się tutaj. Zobaczmy. dziewięć, cztery, dwa. O, faktycznie. Okej, elegancko. Chociaż jedną maskotkę będę miał, ponieważ tamtej no niestety nadal nie zebrałem. Charakterystyczny śmiech Billy'ego Papeta. No dobrze, w takim razie mamy jedną rzecz, jedną maskotkę w sumie, o tak powinienem powiedzieć. A tutaj mamy save'a. Boże, jak ja bym sobie zasejwował w poprzednim odcinku, gdybym chociaż przeszedł jeszcze kawałek, to byłoby git. Dobra, zapisujemy grę. Okej, gra zapisana. Także całe szczęście, od tego momentu najwyżej sobie zaczniemy case file. Hoffman! Mark Hoffman! Halo Adbuster, co ty tutaj robisz? Oczywiście żartuję. Mark Hoffman, doskonale znana postać z um, uniwersum Piły. Także, także to jest to. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Mamy maskotkę, mamy nailbat.
Tam się zamknęło, także już nie ma odwrotu, moi mili. Otwieramy szafeczkę i przestawiamy, tylko że tym razem przestawianko jest w innej formie, widzę. Ale chyba nawet łatwiejszej, tak mi się wydaje przynajmniej. A, czekajcie, momencik. O Jezu, powiem wam, że to była taka plątanina, że jakaś masakra. No ale dobra, otworzyliśmy wrota. Telewizorek. Serduszko. Trochę zranione. I kaseta. Okej. Serduszko. I kaseta. Dobra. Okej, czyli mamy kolejną y, jakąś zabawę Jigsawa. Y, rozumiem, że musimy iść według tego schematu, czyli serduszko, kaseta. Serduszko. No dobra, a kaseta? Tutaj muszę przejść? Najwyraźniej. Serduszko. I kaseta. Serduszko. No i jestem na miejscu, elegancko. No dobrze. Kolejne pomieszczenia. Tutaj mamy lockpick, czyli ten nasz chrupacz, którego możemy użyć tutaj. Tutaj mamy też tego nailbata, więc w sumie nie wiem, czy mi się opłaca zabierać. Tutaj mamy kolejne drzwi. Time is your own, your side, przepraszam. I kolejny lockpick, w sumie taki lock do otworzenia. E, time. No tutaj mamy drugą piętnaście, fu, pierwszą piętnaście. Tutaj mamy piątą dziesięć. A tutaj mamy, moi drodzy,
Clock doesn't look right.
no co, że niedobrze wygląda? dwudziesta dwadzieścia pięć mniej więcej? Nie wiem. O, coś mamy. Co to jest? Kaseta.
Jacobs put me on a murder today that I just can't seem to wrap my head around. I'm hoping that keeping track of this case using this journal will help organize my thoughts, keep me sharp.
Okej. Tutaj słyszymy opowieść kogoś. Pytanie tylko brzmi, czy ja mogę przewinąć to sobie trochę na dół, czy coś?
I've worked plenty of murders before, but this one is different. Victim is
Chyba nie mogę. Dobra, close. I tak nic z tego w pewnym sensie nie zrozumiem. E, dobra. Wchodzimy tutaj. Zablokowane. A tutaj też zablokowane. No dobra. Musimy to jakoś chyba otworzyć w takim razie, ale tak, piąta dziesięć. E, piąta dziesięć. Ten zegar podobno wygląda jakoś inaczej. Ósma dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć. Czyli co, że osiem dwa pięć?
Sprawdźmy. osiem dwa pięć. Nie, osiem dwa sześć. Tak jest. Oho! A tam mamy jakiegoś gościa, ale czekajcie, bo tutaj jest zamknięte, a chciałbym się w sumie tutaj dostać. Tylko pytanie brzmi, jak otworzyć te pomieszczenia? Hmm. Bo jak tam przejdę, to już obstawiam, że raczej tutaj nie wrócę. Chociaż może... Tu mamy ten lockpick. No dobra, zaryzykujmy w takim razie i zobaczmy. Kto to jest w ogóle? Siemano! Kolejny uwięziony przez Jigsawa, którego muszę uratować, czy nie? Chyba nie. Okej, on chyba będzie mnie atakował. Dokładnie tak. No zapraszam, mordeczko. Znowu te quick time eventy. Co i to wszystko? Okej, <laughs> dobra. E, I zmarnowałem tym samym... I nie przejdę. Aha, no to nieźle. E, no dobra, tutaj mamy jakieś dwadzieścia sekund. Ale dwadzieścia sekund na co? Drzwi zamknięte. Manekin, może muszę go włączyć. O, dobra, okej. Okay. Okej, rozumiem, że muszę odpalić wszystkie manekiny. Gdzie jest jeszcze jeden? Gdzie jest jeszcze jeden? Może tutaj gdzieś? Tak jest, dobra. W takim razie otwieramy. Ej, no dobra. Ile sekund? Trzy! Szybko! Uciekaj! Dwa! Jeden! I koniec. A myślałem, że coś wybuchnie. Dobra, na szczęście nie, okej. <laughs> Okay. Ale powiem wam, że już się wystraszyłem. Dobra, lecimy. Jeden jest. Biegnij teraz do drugiego szybko. Cyk. Dobra, i zostaje jeszcze jeden. I ta myszka nieszczęsna. Coś strasznego. Dobra. Hop, włączaj. No włączaj! No włączaj! No nie, no przecież to jest żart. Już mi się zamknie pewnie. No. Jezus Maria. Raz. Teraz cię będę lecieć po prostu tyłem. Może będzie szybciej. Dwa. Okej. Zostaje jeszcze jeden. Co za jakaś głupia minigierka. I trzy. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Okej, w ostatniej chwili udało się. Całe szczęście. Dobra. Co mamy tutaj? Puzelek. Czy ja serio tylko po puzelka tutaj leciałem? Ale masakra. No dobra. W każdym razie otwieramy. Wychodzimy stąd. Tutaj mamy szkło, dlatego on tak reagował. Mogę to jeszcze raz włączyć? Chyba nie. Dobrze, w takim razie sprawdźmy w ogóle, co ten gościu miał, bo tego też nie sprawdziłem. Klucz! No właśnie, to jest bardzo potrzebna rzecz w tym momencie. Stairs, więc pewnie muszę tutaj iść, no bo wszystko inne jest pozamykane. Dokładnie tak. Unlockujemy. Oho, czy to się zarwie pode mną? Chyba tak. O, raczej nie. No dobra. E, no dobra, schodźmy w takim razie na dół. Zobaczmy, co jest na dole.
Tutaj chyba nie mogę się dostać. Szafeczka, czy co to tam jest? Tutaj też chyba nic nie ma. Nie, nic nie ma, no dobra. No to lećmy na górę, moi drodzy. No i co? Komentarzyk integracyjny chyba by się przydał, no nie? Więc napiszcie mi w komentarzu po prostu, jak mija wam sobota. I tyle. Jakie macie plany na dzisiejszy dzień? Piszcie, piszcie, ja oczywiście wszystkie komentarze czytam, także elegancko. Udało się oczywiście uratować naszego Michaelka. Ej, a w sumie jak o Michaelku, to jeszcze kolejny komentarz integracyjny. Jedliście Michaelki? Te prażynki od Mini Majka? Dajcie znać w komentarzu. Ja jadłem i powiem wam, że e, osobiście serce bóla kompletnie mi nie podchodzą. Uważam, że tam w ogóle nie ma smaku. Natomiast te drugie, chyba barbecue, całkiem okej. Także jak najbardziej e, polecam. Sprawdźcie sobie sami. Zresztą kiedyś na Instagramie robiłem live'a z y, testem tych Michaelków. Także ten, kto obserwuje Insta, ten doskonale wie, o co chodzi i niczego nie przegapia. Także zachęcam do obserwowania mojego Instagrama, do którego, <coughs> sorry, link macie w opisie. Dobra, przeszliśmy tędy i co dalej? Mogę iść tutaj? Mogę, jak najbardziej, wręcz chyba muszę. Oj, trzeba przejść po tym wszystkim, ale widzę, że naszego Michaelka to w ogóle nie rusza. I kolejne, kolejny telewizorek z kolejnymi jakimiś rzeczami. Także zobaczmy, co my tutaj mamy. Noga odcięta. A dobra, okej, od nowa. Gwoździe, żyćko, czy ta linia i noga. Gwoździe, linia i noga. Gwoździe, linia i noga. Gwoździe, linia, noga. Gwoździe, linia, noga. Gwoździe, linia, noga. Łatwo, moi drodzy, łatwo. Yy... Czekajcie, teraz gwoździe powinny być. A mogę się cofnąć? Mogę. Okej, dobra, całe szczęście. Po prostu źle poszedłem. Powinienem iść tędy. Gwoździe, linia i noga. Yy, I teraz tak. No jest problem, bo tu mamy gwoździe. Aha, okej, dobra, linię i nogę. Nie wiedziałem, że to jest aż takie rozległe. No dobra, no to jednak nie jest to takie super proste. Gwoździe. No ale dobra, tutaj mam znowu linię. A noga jest aż tam. A i tu jest jeszcze noga, dobra. A bo ja tu miałem przejść! Boże, ja myślałem, że to jest gdzieś w tamtą <laughs> stronę. Dobra, nieważne. Przeszedłem, całe szczęście. Wchodź sobie tutaj, Michaelku, i mamy audio tape.
Someone from the department leaked one of our files On Jigsaw to the press.
Leaked. Okej, fajnie. Kolejny audiotape znaleziony. Tu mogę przejść jak najbardziej, ale czy jest jeszcze tutaj coś ciekawego? Chyba nie. No dobra, w takim razie otwieramy. Bolt. A, unbolt, dobra, czyli po prostu zablokuj i odblokuj. I co tutaj? Co spotka Michaela na tym piętrze? Hm. Wrogów żadnych nie widzę. Jest kolejna kładeczka. I lecimy dalej. Słuchajcie, ja mam jakieś flashbacki, bo ja pamiętam, że no, kawał czasu temu grałem w piłę na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ponieważ jak pamiętacie z jednego z unboxingów ja mam egzemplarz piły na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, piły dwa, no i piły jeden również. I pamiętam ten moment, gdzie ja przechodziłem to kilkanaście razy, bo no na Xboxie czy ogólnie na konsoli, wiecie, trzeba było chodzić i jednocześnie ym, manewrować y, tym, tym, wiecie, nie wiem, Joy-Con czy coś, no nie wiem jak to się nazywa. Bierzemy sobie siekierkę w takim razie i idziemy dalej. Mogę zejść sobie tutaj na dół? Czy raczej nie? Raczej chyba nie. I teraz muszę wrócić. I ja pamiętam, że ja to robiłem naprawdę bardzo wiele razy. A tutaj cyk, po prostu R T, R T, R T i lecę. Także elegancko. Gdybym grał trochę wcześniej, to bym pamiętał, żeby zrobić po prostu save'a, tak? A niestety tego nie pamiętałem. I co? Rozumiem, że trzeba to przeciąć, tak? No powiem ci... O. Chciałem powiedzieć Michaelku, że raczej ci się to nie uda, ale jak widzę, poszło. I świetna sprawa. Super siekiera. Dobrze. Wróćmy w takim razie w tamto miejsce. I będziemy lecieć dalej. Zobaczymy, co jeszcze spotka Michaelka, ale z tego, co kojarzę, ja już chyba na tym momencie gdzieś zakończyłem moją przygodę z Piłą dwa, bo już dalej nie pamiętam, co jest, no chyba, że zaraz będę miał kolejne flashbacki. No i jednak mi się przypomni. Czas pokaże. Schodź na dół, mogę tędy? Czy nie? Nie mogę. Kurczę, no. Masakra. Dobrze, ale przejdziemy sobie tędy na pewno. Też nie! Boże, no schodami muszę chodzić. Dramat. Zamiast sobie zeskoczyć, ułatwić życie, to ten oczywiście utrudnia sobie jak zwykle. Ale tu już musimy wskoczyć, no nie ma innej możliwości. Ten jak zeskoczył, kurde, wariacik. Dobrze. Biegnijmy w takim razie dalej. Kolejny stairs, unbolt. Otwieramy. Ja wiem, że tam mogę przejść. Tutaj raczej nic nie ma, ale to aż dziwne. Tutaj musi... O właśnie, są jakieś papiery. Paul Lethy. Dobrze, mamy papiery pana Paula. I tu jest otwarte. No to wchodzimy. Pewnie zaraz się zamknie. Tak obstawiam. Kolejna gra. Trzy minuty, tak? Trzy minuty na co? Na przestawienie tych różnych świniaków chyba. Żeby aktywować door switch. Dobrze. Ale ja tędy nie mogę się już wydostać, tak? Okej, dobra. Przede wszystkim rozejrzyjmy się, moi drodzy, gdzie ja mam się dostać, co, jak, jak to w ogóle wszystko wygląda. Eee, zobaczmy.
No co, muszę tutaj chyba wyjść, tak? No i co te świniaki mają mi w takim razie tutaj pomóc? Bo w sumie nie bardzo kumam. Hmm, zastanówmy się. No dobra. E, pociągnijmy to. Hop. No i co? Powiem wam, że kurczę, nie mam zielonego pojęcia, co ja mam tutaj zrobić, tak szczerze. No ale dobra, popróbujmy, może coś, może coś ogarniemy. Może jakiś pomysł wpadnie do głowy. E, to mogę popchnąć, no to popchnijmy w takim razie. Nie wiem, czy jest jakikolwiek sens, ale dobrze, zróbmy to. Hmm. Dziwne. No nie ma żadnych oznaczeń i tak dalej, to też trochę lipa uważam, bo nie ma żadnego wytłumaczenia gdzie, co i jak. A, dobra, już teraz rozumiem, po prostu, okej, dobra. Dobra, wszystko już jest jasne. Wcześniej o tym zupełnie nie wiedziałem, to muszę przeciągnąć, że tak powiem, w tamtą stronę, ale okej, przeszkadzają te świniaki. Dobra, słuchajcie, teraz, teraz już wszystko jest dla mnie jasne. Przeciągamy. Tutaj robimy to. Okej, dalej nie mogę tego zrobić, ponieważ rozumiem, że te świniaki muszą dotknąć tego, żeby otworzyć drzwi, a tutaj mamy kolejne blokady. Dobra, jest to do zrobienia, jak najbardziej. Także przesuńmy sobie. Ile tam mamy jeszcze czasu? Minutę, kurczę. No gdybym się zastanawiał troszeczkę krócej, to myślę, że byłoby to sensowne wszystko. Dobra. Pociągnijmy to w tą stronę i jeszcze raz. Dobrze. Chociaż nie wiem, czy to ma jakiś sens. Pewnie zaraz to przegram, jak znam życie. To musi iść na pewno w tą stronę. Mało sekund mi zostało, więc czuję, że za chwilę to przegram. Ale może się uda, może się uda, słuchajcie, nie zapeszajmy. Pociągnij to. Pięknie. No jak przegram, to zacznę jeszcze raz. Już teraz przynajmniej wiem, co i jak, jak to trzeba zrobić. Ile na liczniku? dwadzieścia sekund. No raczej tego już nie zrobię w dwadzieścia, dwadzieścia sekund, przepraszam. Ale właśnie teraz to trzeba pchnąć w tą stronę. Tutaj mamy pełne blokady. Także trochę lipa. A da się jeszcze raz to popchnąć? Da się. No właśnie. No właśnie, widzowie. I jeszcze raz da się popchnąć. Gdybym wiedział od samego początku, to byśmy to zrobili. A tak to niestety się nie udało. Ale nic straconego, robimy to jeszcze raz. Dobrze, moi drodzy, na początku przesuńmy sobie to. Na maksa, dawaj jeszcze raz. Elegancko, dobrze. To przesuńmy sobie do tyłu.
Wiecie, jakbyście przechodzili na przykład tą grę czy coś, to muszę wam po kolei pokazać, jak to trzeba zrobić. To przesuńmy sobie do przodu. Okej, wystarczy. To dajemy do tyłu. Jeszcze raz do tyłu. Mogę jeszcze raz? Mogę. Więc przesuwamy jeszcze raz. Mogę jeszcze raz? Już nie. Dobrze. Teraz przesuńmy sobie to. Mogę jeszcze raz? Nie mogę. Dobra, ale za to mogę to. I tym samym chyba już powinno mi to otworzyć drogę. Dokładnie tak. No i słuchajcie, no to jednak było łatwe. Ale wiecie jak jest. Jeszcze raz, jeszcze raz, otwieraj. Dobra, chyba się udało. Tak jest, pięknie drzwi otworzone, zobaczcie, minuta pięćdziesiąt dwa. Elegancko. W takim razie przechodzimy dalej. E, no i co, wypadałoby chyba pomału kończyć odcinek. Jest jakiś gościu, ale ja nie mam y, żadnej broni. Na szczęście mogę tutaj atakować, więc za chwilę przejmę od niego tą broń. Na to wygląda. Tylko niech te quick time eventy się zakończą. Jeszcze się podniósł? Jeszcze ci mało? Cyk, cyk. Kurczę, jaki kopniak na łeb. Dobra, po tym już się na pewno nie podniesie. Zabieramy w takim razie tą kulę. E, przeszukamy go. Miał oczywiście strzykawę. Kurczę, no powiem wam, że przydałby się jakiś zapis, nie? Przydałby się zapis. I byśmy sobie zakończyli odcinek, ponieważ obstawiam, że i tak już sporo trwa. Dobrze, wejdźmy sobie jeszcze tutaj po schodach. Być może coś się tutaj za chwilę wydarzy. Kolejne papiery, tym razem jakiegoś Marka. I kolejna gra Jigsawa tutaj obstawiam, że się będzie działa. Wejdźmy w takim razie.
Sometimes moving forward in life means pain. Each of you has half the means to free yourselves. Michael, you have the information that Zeke needs to solve his puzzle. Giving him the information he needs to live will cause him a great deal of pain. But ignore the problem and you both go nowhere. Good luck.
Czyli tak jak myślałem, kolejna gra Jigsawa. Moi drodzy. I w tym momencie, ja wiem, jestem prawie jak jedna stacja telewizyjna, która w najlepszym momencie ucina film na reklamy. Tym razem nie będzie reklam. Chyba że... Tak, musiałem to zrobić, wybaczcie. <laughs> Ale w każdym razie, moi drodzy, od tego momentu rozpoczniemy sobie kolejny odcineczek. A może jednak nie. Albo wiecie co, zróbmy sobie jeszcze tą grę, ponieważ w sumie nie działo się nic ciekawego w tym odcinku, także zakończmy go z przytupem. Lecimy w takim razie jeszcze z tą rzeczą. I z tego co widziałem, na początku jest osiem i te osiem jest tutaj dokładnie tak z tyłu włączone. I teraz rozumiem, że musimy znaleźć kombinację z ósemką na początku. O matko jedyna.
Co tu zrobić? Czekajcie, to mogę przesuwać chyba z tego co widzę. Tak, mogę tutaj move barricade. E, dobra, czyli rozumiem, że tutaj pewnie jest coś ukryte, ale czy jest tutaj jakaś ósemka z przodu? Kurczę, nie widzę. Dobra, tutaj... O, dokładnie, jest jeszcze jedna barykada, także przesuńmy ją sobie. Czy tutaj jest jakaś ósemka? Czekajcie, moment, moment, moment. Tu jest ósemka. Przesuń to. osiem zero osiem zero sześć cztery siedem. osiem zero, dobra, szukamy zero. Tu jest trzy. Tutaj mamy zero. Dobra, dawaj zero. Okej. osiem zero. Dobra, y, szóstka. Gdzie jest szóstka? Tutaj co mamy? Trójkę, to nie tu. Cztery, to też nie. Tutaj siedem, też nie. Gdzie jest szóstka? O, tu jeszcze coś jest. Tutaj jest szóstka? Jest szóstka, dobra. Dawaj szybko szóstkę. Okej. Jeszcze cztery i siedem. Czwórka była... Tutaj? Tu jest czwórka? Nie, tu jest siódemka. Tu jest chyba czwórka. Tak jest, czwórka. I siódemka. Szybko, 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 szybko. Szybko pod siódemkę. Tak, to jest tutaj. Aktywuj, aktywuj. Okej. Czy to jest dobry kod? Dokładnie tak. Udało się i mogę stąd wyjść. A tam jest ten gościu. Udało się. No dobra, moi drodzy, także już teraz myślę, że możemy zakończyć ten odcinek. Coś się zadziało chociaż na koniec. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, odpowiadajcie na komentarze integracyjne, jak tam wasza sobota, jak tam Michaelki. E, no i co? I widzimy się w następnym odcinku za tydzień, w sobotę o tej samej porze, a wspierający obejrzą sobie go dzień wcześniej. Także jeżeli chcecie być jak wspierający, zachęcam do dołączenia, do wspierania kanału. Linki, potrzebne informacje o bonusach macie w opisie, także zerkajcie tam, dołączajcie, będzie mi bardzo miło. I to tyle. Dzięki jeszcze raz za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!